Growl, zasady przykładowa rozgrywka. Jest to gra Vigour Games, bo autor ta, wydawnictwa Vigour Games, bo autor ma takie nazwisko właśnie jak, jak to wydawnictwo. I tak, od dziesiątego roku życia, dziesięć dwadzieścia minut zabawy, raczej, raczej w dół, raczej te, te dziesięć. I liczba graczy cztery do dziesięciu, im, im więcej, tym, tym lepiej. Tu już jakaś nagroda też. Gra o wilkołakach, więc dla dużej liczby osób. I tak, celem wilkołaków jest zabicie wszystkich ludzi lub przemienienie ich w wilkołaki. Celem ludzi jest to, żeby przynajmniej jeden człowiek przeżył. Wtedy też wygrywają grę. Tutaj mamy ilość graczy, ilość ugryzień, czy kto będzie wilkołakiem początkowym, zero, wilkołak zero i ilość złota, czy kto jest człowiekiem. Jak tutaj gra nas dziesięciu, to będzie z trzech wilkołaków startowych i siedem złota. Każdy otrzymuje taką płytkę. Tasujemy sobie złoto i tasujemy sobie te, te ugryzienia. I na przykład tu pamiętam, że wydałem złoto, czyli ten będzie człowiekiem, tak? A ten, tu dałem ugryzienie, czyli on będzie startowym wilkołakiem. Od tego zaczynając, będziemy po kolei przekazywali sobie stos, z której, z którego będziemy karty dawali wybranej osobie na początku swojej tury. W fazie dnia. Dzięki temu to można poznać, czy, czy, czy komuś przekazujemy ugryzienie, czy komuś przekazujemy rany i komu. Natomiast musimy kartę komuś przekazać, yy, którą, którą będziemy mieli na spodzie stosu. Jak układamy ten... Yy, aha, jeszcze tak. Jak każdy dostanie tą kartę z, złota lub, lub ugryzienia yy, na samym początku, to jeszcze musimy im trzy karty dobrać, które stworzą naszą rękę. Yy, To jest karta finalnej nocy, nocy i zwykłej, nocy zwykłej, więc trzy noce będą w grze. Wtedy jak będą te noce, będziemy przekazywali kartę osobie oczywiście żyjącej. Komuś po lewej, komuś po prawej. Yy, dlatego są te karty, żeby wiedzieć, kto jest żyjący, tak? Bo jak umrzemy, umrzemy, jak będziemy mieli trzy rany, to już nie będziemy dostawali karty, a nie dzielili kartami, nie będziemy dzielili kartami. Po to to, to jest. Więc tak, jak mam to ułożone, to sobie te karty yy, obracamy. Mniej więcej tak co jedna trzecia talii wychodzi noc. Jestem pierwszym graczem, więc wybieram yy, kogoś, komu dam ranę, tak? Yy, jak kogoś wybiorę, to potem yy, przekazuję yy, stos i znowu dana osoba wybiera kolejną kartę i na przykład tutaj komuś przekażę yy, ugryzienie, tak?
Potem znowu i tak dalej. Jakie są karty, zaraz pokażę. Więc mamy tak, mamy maść, która leczy rany. Mamy rany, które, trzy, trzy takie kropel, kropelki krwi, czyli trzy rany, umiera wilkołak czy umiera człowiek, tak? No ale nie, że umiera. Tu są ugryzienia, trzy ugryzienia to jest, e, trzy ugryzienia to jest e, stanie się wilkołakiem, wtedy nie mówimy nikomu. Jak jesteś człowiekiem, nie możesz tej karty przekazać na lewo czy na prawo do żyjącej osoby. E, Tutaj mamy jakiegoś takiego stworka, idola. On neguje wszystkie e, ikony ugryzień. Święcona woda, ona jeśli jesteś wilkołakiem, daje ci ranę, a jeśli człowiekiem, to leczy ci ranę. Tu jakaś infekcja. E, Ona neguje rany, tak? Co tu mamy jeszcze? Ale zabiera ci tą, tą maść, tak? Tutaj mamy przeklętego jakiegoś, urok przeklęty i on daje ci ranę, ale neguje ci ugryzienie. I tutaj mamy złoto, ale przeklęte. On daje dwie monety, bo są jeszcze monety i żetony, ale też daje ci ranę. Normalnie na tych kartach, jak było widać, to jest jedna moneta. Te monety są po to, żeby zobaczyć, kto, kto jest najlepszy, kto ma najwięcej złota, ten wygrywa grę. Chociażby w grze turniejowej, tak? Można też grać sobie potem turniejowo. Oprócz tego, że wygrywamy, kiedy ludzie, kiedy jeden pozostał żywy, wtedy drużyna ludzi wygrywa. No a wilki, wilkołaki, kiedy, kiedy generalnie e, wszyscy staną się wilkołakami, wszyscy ludzie zostają zabici. No i idą nam te karty, tak? My wybieramy, komu przekażemy, to już może jakoś naprowadzić na to, kto jest wilkołakiem. Potem w pewnym momencie przyjdzie ta, ta faza nocy pierwszej, zaraz zobaczymy, gdzie ona będzie. O, jest. Te karty też mogą być różne, ich tam cała masa może być. To samo tych nocy finalnych, więc różne rzeczy mogą na końcu dziać. Tutaj one są. Na przykład w tym przypadku będzie tak, że celem wybieramy tak jakiegoś tam gracza, tylko nie, nie siebie i patrzymy na, na jego rękę, tak? Ale oczywiście nie, nie mówimy o tym, tak? Następnie odrzucamy kartę, więc to nam zrobi, że kogoś poznamy. Potem tu będzie jakaś kolejna karta, gdzieś dalej, dalej idą te, te karty nasze. O tej jeszcze nie mówiłem. Ludzie nie mogą jej, jej, jej zatrzymać, tak? Tej karty. Zaraz, nie mogą zatrzymać, nie mogą... E, e, tak, nie mogą. E, co mamy dalej? E, co dalej mamy? Szukamy nocy. O, jest, na przykład srebrna kula, która zabija wilkołaki. Więc y, musimy komuś na końcu przekazać, to jest oczywiście ta noc, tak? Y, I wtedy y, człowiek dostaje ranę, a jak będzie wilkołakiem, dostaje dwie rany.
W tej fazie nocy jeszcze jak będziemy, w tej karcie, jak będziemy te nasze karty z ręki przekazywali jedną na prawo, jedną na lewo, żyjące oczywiście, no to jak komuś damy temu po prawej, po lewej, żyjącemu, więc możemy kogoś omijać, to oni zanim zobaczą tą, te, te karty, które otrzymali, muszą przetasować, żeby nie wiedzieć, żeby wiedzieć, że otrzymali, ale nie, nie wiedzieć od tego po prawej czy od lewej, czy otrzymali na przykład ranę, czy, czy ugryzienie. To oni będą wiedzieli, że po prawej lub po lewej jest na przykład, że gdzieś po prawej lub po lewej jest człowiek lub wilkołak, ale nie będą wiedzieli który. I to robi generalnie klimat w tej grze, że w tych fazach nocy, no i na końcu będzie finalna noc. Ona tutaj będzie e, sprawiała, że, że co mamy tutaj zrobić? Że każdy będzie kartę e, jakąś w ciemno, znaczy w ciemno, on wie, ale że, że nie, nie, nie pokazując innym wykładał i te karty będą tasowane i potem każdy dostanie jakąś, jakąś kartę jedną, pra, znaczy, po, e, losową, ale z, wybro-, z, z tych, których ludzie się pozbyli, tak? Więc jeszcze na końcu może się coś zdarzyć, że ktoś, ktoś zginie e, lub się przemieni w wilkołaka, tak? To będzie w finalnej nocy. No i generalnie w, w tej grze fajne jest to, że po prostu wiemy, że ten po lewej lub po prawej jest wypadł wilkołakiem lub człowiekiem, ale nie wiemy właściwie, który z nich. I to robi klimat w tej, w tej grze. Tu są, są też jeszcze dodatkowo jakieś takie ochronne czary różne, bo są dodatki. Na przykład ta karta, jeśli umrzesz, to możesz wybrać innego gracza, którego um-, który umrze, tak? Tutaj na przykład mo-, możesz odrzucić kartę ze złotem, ale mówię wtedy w zamian wskazać kogoś, kto od-, odrzuci kartę z, z raną, tak? Możesz kogoś podleczyć. Yy, czy tam wilkołaka, czy, czy człowieka też, tak? Bo są te, te, te rany, tak? Trzy rany. No i tak cała masa tych, tych kart jest, które tam coś nam dodatkowo też mogą wnieść. No i pamiętamy o tym, że trzy rany to, to jesteśmy, giniemy, wtedy musimy to, to przewrócić. Już nie będziemy karty rozdawali na początku swojej tury komuś, komu, kogo wybierzemy. A rozdają po kole-, po kolei karty rozdają według wskazówki zegara, ale my wybieramy, komu damy, tak? Ale, po, ale gracze po kolei żyjący według wskazówek zegara. No i generalnie tyle, jeśli chodzi o, o grę. Ładne grafiki, fajny klimat. No to jest fajne tu, że, że właśnie ta prawa, lewa strona, ktoś, wiemy, że ktoś tam jest, ale nie wiemy, czy, czy, czy prawej, czy lewej jest wilkołak lub człowiek. I tym się różni generalnie od innych gier z wilkołakami. Plus jakieś tutaj czary, takie dodatkowe fajne rzeczy. Growl. A growl, ponieważ będziemy, jak kończymy grę, to wilkołaki zero, a potem pozostałe wilkołaki krzy-, krzyczą ten growl, czyli ten, ten taki krzyk wilkołaka, ten, ten dźwięk wilkołaka. No i patrzymy, czy, czy rzeczywiście udało się wszystkich wilkołaków, wszystkich przemienić w wilkołaki, tak? Lub wszystkich ludzi zabić. No i o to chodzi w growl. Dzięki.